Nazywam się Mateusz Basiewicz, jestem kadetem w Liceum Ogólnokształcącym Mundurowym SPARTAKUS w Gdańsku i zarazem dowódcą plutonu o profilu Sił Specjalnych. Aktualnie znajduję się przed jednym z obiektów, gdzie wraz ze swoim szkolnym plutonem ćwiczymy taktykę czarną. Szkolimy się również w innych działaniach dywersyjno-szturmowych, które są ukazane w tym materiale. Nasza szkoła posiada plutony o profilu wojskowym, policyjnym, Straży Granicznej, Sił Specjalnych, a w przyszłym roku powstanie pluton logistyki w służbach mundurowych. Mamy również autorskie programy, takie jak sztuki walki i edukację profilowaną wedle kierunku klasy. Współpracujemy z Obwodem Pomorskim Związku Strzeleckiego Strzelec, Akademią Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku, Gdańskim Związkiem Piłsudczyków, Pomorskim Klubem Orientacji Harpagan, Gdańską Szkołą Wyższą, Akademią Marynarki Wojennej w Gdyni, Komendą Wojewódzką Policji w Gdańsku oraz Związkiem Polskich Spadochroniarzy.
Jeśli masz w sobie duszę patrioty i jesteś gotów nosić flagę swojego narodu dumnie.
Jeśli chcesz uczestniczyć w przeróżnych uroczystościach patriotycznych oraz zdobywać cenną wiedzę.
Lub jeśli po prostu chcesz przeżyć przygodę z mundurem i się sprawdzić.
Zapraszamy do nas. Gdańsk, ulica Józefa Czyczewskiego trzydzieści A.
Do zobaczenia.
Up, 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 up. We're rising up, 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 up. Rising up, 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 up. We're rising up, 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 up. Rising up, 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 up. We're rising up, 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 up. This is how we Rise up! It's our resistance. You can't resist us. This is how we rise up. Heavy as a hurricane, louder than a freight train. This is how we rise up. Heart is beating faster, feels like thunder. Magic static, call me a fanatic. It's our world, they can never have it. This is how we rise up. It's our resistance. You can't resist us.